Jesteśmy z Łukaszem Strankowskim. Łukasz, powiedz, co cię tutaj sprowadza.
Sprowadza mnie to, że mój przyjaciel startuje dzisiaj w zawodach i zrobię, że tak powiem, rozpoznanie konkurencji, bo w przyszłym roku zamierzam startować. No i ogólnie interesuję się kulturystyką, więc jestem na bieżąco ze wszystkim i zawsze miło jest spotkać ludzi, którzy się tym sportem interesują i być na takiej imprezie.
Okej, Łukasz, powiedz, jak oceniasz dzisiejszy poziom debiutów?
Poziom jest wysoki, jest z roku na rok jest coraz wyższy. Pamiętam, być może było chyba ze 3 lata temu, jak byłem tutaj pierwszy raz na tej imprezie, więc z roku na rok jest poziom coraz wyższy i widać, że chłopaki wychodzą w coraz lepszej formie. No, coraz więcej zawodników, jest wysoki poziom, jest wysoki poziom.
Okej, a powiedz, mówisz, że będziesz startował. W jakiej kategorii?
Planuję w kulturystyce klasycznej, zobaczymy, z tego wyjdzie. Jest cały rok na przygotowanie, bo planuję wyjść w przyszłym roku. Jeżeli ominą mnie kontuzje, jeżeli będę miał wystarczająco środków na przygotowanie się, bo to oczywiście to pochłania i dużo środków finansowych i czasu osobistego, więc planuję za rok, tak.
Okej, Łukasz, wiem, że udzielasz się na forach dyskusyjnych. Na pewno zobaczysz się też w internecie u nas. Powiedz jeszcze, bo wiem, że tutaj startuje też dużo osób z forów. Czy, nie wiem, czy jak oceniasz ich formę generalnie? Bo nie wiem, kto dokładnie startuje.
To znaczy, szczerze mówiąc, widziałem chłopaków, którzy się przygotowywali do tych zawodów, widziałem zdjęcia na forach, więc szczerze mówiąc nie potrafię wymienić nikogo z nazwiska, bo niestety no, na forum to każdy jest anonimowy do tego stopnia, że jest tylko nickname, prawda? Ale widzę, że chłopaki naprawdę robią kawał dobrej roboty, świetnie się przygotowują i każdy podchodzi do tego bardzo profesjonalnie, więc ktokolwiek się pokazuje tutaj i jest odważny na tyle, żeby umieścić swoje zdjęcie na forum, na pewno jest świadom tego, jak wygląda i na pewno dobrze się przygotowuje do zawodów tutaj.
Okej, powiedz, masz swojego trenera, czy jesteś sam dla siebie trenerem?
To znaczy tak, no już trenuję troszkę lat, więc oczywiście no dużo doświadczenia przez te, no dużo, ciężko powiedzieć, że dużo doświadczenia, ale ogólnie treningi układam sobie sam, jestem pod nadzorem pana Marka Kaźmierczuka, którego serdecznie pozdrawiam, z siłowni Markus Warszawa i pod jego okiem będę się przygotowywał do zawodów w 2009 roku.
Okej, dziękujemy serdecznie za wywiad. Dzięki wielkie.